Panoramka. Panoramka Wiednia. Kolejny już raz. Jest wpół do ósmej wieczorem. A jeszcze tak dużo ludzi, bo jest cieplusieńko, jest tak przyjemnie. Jest tak przyjemnie, że trudno się oprzeć. Bramy zamykają o dwudziestej, ale mimo wszystko ludzi jest jeszcze dużo. Wieczorne spacery w Schönbrunnie. No i nie jest tu uroczo. Spokojnie, przyjemnie. Ludzie są szczęśliwi. Tam, gdzie natura, gdzie zieleń. Och, jak pięknie, dzięki Tobie, Ojcze. I tak być powinno na całym świecie. Dużo zieleni, dużo miejsca do siedzenia, do wypoczynku, do spotkań towarzyskich. Tak być powinno. No to zakończymy teraz.